Słuchajcie, ile naprawdę jest producentów samochodów w Chinach? Non-stop słyszę, że ich jest 100, 200, 300 i 99% z nich nie przetrwa. No więc słuchajcie, sytuacja jest dużo bardziej prosta. W Chinach jest 11 koncernów motoryzacyjnych i fakt faktem, że niektóre z nich mają parę marek, a koncern Geely ma dosłownie z 15 czy 16 różnych marek i tak naprawdę 5 liczących się nowych graczy w motoryzacji. Takich firm, które rzeczywiście powstały, tak jak Tesla parę lat temu. No Tesla powstała trochę wcześniej, ale te firmy powstały 5-6 lat temu i produkują w tej chwili samochody. Cała reszta to jest plankton. I albo produkują 3 samochody na miesiąc, albo produkują nawet nie samochody, ile takie czterokołowe elektryczne wózeczki. Więc ja bym tego producentem samochodów nie nazywał. Także jeszcze raz, 11 dużych koncernów motoryzacyjnych plus 5, może 6 takich liczących się graczy z nowych firm. Jeśli chcecie wiedzieć, które z tych firm przetrwają, a które z tych firm upadną, to po prostu musicie poczekać. Ale jeśli chcecie wiedzieć, które z tych firm mają największe szanse na przetrwanie, które już upadły, a które upadną za parę dni, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Wkrótce, pewnie po weekendzie, pojawi się tam specjalny film opisujący aktualną sytuację na chińskim rynku motoryzacyjnym. Także zapraszam i do zobaczenia.